Dziękujemy za borówkowy dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. E, To był świetny rok dla polskich borówek. E, W przyszłym roku czeka nas również wiele pracy, ale borówki przygotujemy świetnej jakości, tak żeby wszyscy konsumenci mogli się nimi cieszyć już od początku lipca aż do końca września. Życzę Państwu wesołych, wesołych świąt.
W imieniu swoim i dietetyków, z którymi mam przyjemność tworzyć społeczność edukującą na temat spożycia polskich warzyw i owoców, życzę wszystkim szczególnych, dobrych wyborów i wszystkiego, co może się przyczynić do szerzenia wiedzy o zdrowiu i wykorzystania tej wiedzy w praktyce. Wesołych świąt!
Wszystkiego dobrego naszym pacjentom, aby odzyskali sprawczość i moc nad swoim życiem i aby uwierzyli, że naprawdę mogą je zmienić. Wszystkiego dobrego w nadchodzącym roku, spełnienia marzeń, radosnych, wesołych świąt.
W tym nadchodzącym dwa tysiące dwudziestym czwartym roku życzę wszystkiego najlepszego, zdrowia, wzrostu popularności spożywania warzyw i owoców i żeby wreszcie dla każdego Polaka warzywa i owoce stanowiły co najmniej połowę talerza.
Jako prezes Polskiej Izby Żywności Ekologicznej życzę wszystkim producentom żywności, byśmy sprzedawali jak najwięcej żywności ekologicznej i wesołych świąt!